Dobry wieczór, kochani. Jak zapewne dobrze słyszycie, mam kłopot z gardłem. Poza kłopotem z gardłem, no to najprawdopodobniej, bo jeszcze to nie jest pewne, ale najprawdopodobniej mam zapalenie płuc, a co za tym idzie, będzie czekał mnie szpital. Bo dlaczego by nie, prawda? Ale czym bym się chciał dzisiaj podzielić, ponieważ nie swoim stanem zdrowia, bo on jest jasny po tym, co słychać. Ale co bym chciał wam polecić? Otóż chciałbym wam polecić Księgę Samuela, rozdział 8. I tam przekonacie się, że tak naprawdę sytuacja, która była wtedy, nie różni się zupełnie od sytuacji, jaką mamy dzisiaj. Dlatego, że jest jeden zasadniczy błąd w rozumowaniu tego, co mamy dzisiaj. A mianowicie ten błąd polega na tym, że źle jest, że człowiek próbuje być lepszy od Boga. To jest duży błąd. Ale jeszcze większym błędem jest to, że człowiekowi lub rządzącym wydaje się, że najlepszym rozwiązaniem jest to, wiem, ale ja mam fryzurę z dupy, przepraszam. Najlepszym rozwiązaniem jest to, żeby po prostu robić to, co cały świat, co reszta świata. To znaczy, jeżeli inni, większość robi źle, to nie powinniśmy być inni od nich i też powinniśmy robić źle. Dlatego, że skoro większość tak robi, to dlaczego powinniśmy być jakimiś odstępcami? Prawda? I to jest duży błąd. I właśnie polecam wszystkim 8 rozdział Księgi Samuela i tam macie odpowiedź na pytanie, Czy warto podążać za tym, co podpowiada świat? Czy warto jest upodabniać się do innych, do większości, ponieważ w innych krajach tak jest, więc my też tak chcemy? Ponieważ jest tam doskonale pokazane, że nie jest to najlepszy pomysł, żeby nie powiedzieć, że ten pomysł jest fatalny. Więc polecam wszystkim, którzy mają Pismo Święte w domu, przeczytajcie sobie ósmy rozdział Księgi Samuela i od razu zobaczycie, o czym mówię. A teraz, no cóż, prawdopodobnie ja już pójdę spać, ponieważ nic tu po mnie, prawda? Jutro zobaczymy, jak się będę czuł, ale prawdopodobnie gorzej niż dziś. Ponieważ dlaczego miałoby być lepiej? Chociaż w imię Jezusa Chrystusa modlę się o to, żeby było lepiej. I w imię Jezusa Chrystusa przełamuję tę chorobę i nie zgadzam się na nią. Nie zgadzam się na nią i mówię jej stanowcze nie. W imię Jezusa Chrystusa. Bądź uwielbiony, Panie Boże, za to, że Ty mnie zawsze wysłuchujesz, Boże Ojcze. Więc wszystkim jeszcze raz serdecznie polecam 8 rozdział Księgi Samuela. Zapraszam, polecam, Jacek Zagórski. Trzymajcie się ciepło, bye. Pa, pa.